Witam Was ponownie. Dzisiaj kolejne nagranie na Testy TV. Oczywiście warsztat Domidrewno tradycyjnie. Dzisiaj kolejny sprzęt z Chin. Proszę bardzo, taka oto podstawa do mocowania materiału. Całość wykonana z aluminium. To jest, słuchajcie, no tak z dobry kilogram. Zobaczcie na grubość tych płyt aluminiowych. Takie rzeczy tak naprawdę możecie stosować przy wiertarkach kolumnowych, przy CNC, nawet przy wierceniu z ręki. Jeśli mamy wiercić pod jakimś dziwnym kątem, nie zawsze jest możliwość chwycenia materiału i go postawienia na przykład do wiercenia właśnie pod dziwnym kątem. Tutaj sobie tylko sprawdzimy właśnie, jaka grubość jest tych poszczególnych elementów, bo to mnie ciekawi. To jest ważna informacja. No właśnie, słuchajcie, 15 mm. Dlatego to tyle waży. Tu jest też 15 i jest to zrobione na śrubie, czyli podnosimy, kręcąc tym czerwonym kołem, podnosimy to wszystko od 0 do 65 stopni. Tutaj mamy zrobione to na śrubie ósemce, 6,7 dokładnie. Sorry, 7,6. I teraz tak, sama stopa, jak widać, ma dwa duże nacięcia, więc jesteśmy w stanie to również zamocować przez duże śruby do stołu. Nawet słuchajcie, gdybym chciał zamocować tutaj, również nie będzie problemu. Przepuszczam śrubę przez otwór na imaki w strugnicy i jestem w stanie to bardzo masywnie, bardzo stabilnie zamocować. No bo nic bardziej nie wkurza niż ruszający się element trzymający nam materiał, nie? Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, no to te wszystkie, tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nie ma w jednym miejscu, bo tam by może wadziło to. Aha, bo tutaj jest śruba imbusowa, która trzyma ten cały zawias. Pomyślałem sobie, że może postaram się przy każdym produkcie, który prezentuję, który pokazuję Wam, wyszukać jakąś negatywną cechę, jakiś minus, który według mnie występuje w takim produkcie. Czasami jest to trudne, bo staram się wyszukiwać dla Was produkty dosyć wysokiej jakości, a tutaj wydaje mi się, że jedynym minusem, który udało mi się znaleźć, to pokrętło, słuchajcie. No teraz oczywiście jest to, widzicie, tutaj powiedzmy wadzi mi ten palec o stół. Jeśli to byłoby przykręcone do stołu, no to wiadomo, że mogę robić to w ten sposób. Nawet gdybym chciał zrobić szybciej, no to robimy tak i jedziemy. Dosyć, dosyć szybko to podnosimy, ale te radełkowe pokrętło, no jest radełkowane, więc to się nie będzie nam ślizgać po palcach, ale to mogłoby być obrotowe. Chodzi o to, że kiedy to wkręcimy tutaj, to obracając, no wkręca się to na tej śrubie, a raczej to powinno być na stałe, a ten element powinien być ruchomy. Można to zrobić, to żaden problem. No i teraz kwestia mocowania. Mamy tych otworów montażowych dosyć sporo. Na przykład, słuchajcie, kiedy chcę zamocować materiał, no to oczywiście najprostszą metodą będzie podkładka i wkręcamy sobie śrubę i mocujemy jakiś element, ale ja myślę, że będę pracował z tym, słuchajcie, sprzętem troszeczkę inaczej. Już Wam pokazuję, co wymyśliłem. Tutaj mam takie bardzo duże przemysłowe imadło. To jest imadło precyzyjne do prac naprawdę, naprawdę dokładnych. I teraz tak zrobimy. Zamocujemy sobie tak. I teraz, czekajcie, muszę tę podkładkę obrócić. Come on. Dobra. I słuchajcie, w tej konfiguracji to już naprawdę jest sprzęt do konkretnej pracy. Dokręcamy to i to już nam nie odfrunie w żadną stronę. I teraz już mam konfigurację naprawdę, naprawdę konkretną, do konkretnej roboty. To mogę sobie podnieść pod dowolnym kątem od 0 do tych 65. Oczywiście ten kąt, zobaczymy, czy ten kątownik tutaj mierzy. Pokazuje. Mamy Prawie 0,0, więc kiedy sobie tutaj to przykleję, teraz mam 16 stopni. No i dobra, teraz sobie zostawiłem na przykład na 17. Mocujemy sobie tutaj element na przykład do wiercenia i kiedy wiertarką kolumnową będę wiercił tutaj w pionie, bo głowicy nie będę tam kombinował z obracaniem, to tutaj otwór mam dokładnie pod 17 stopni. Więc słuchajcie, to jest naprawdę kawał sprzętu. To trafia tutaj właśnie na wiertarkę kolumnową i też będzie to stosowane u mnie na CNC. Elementy będę mógł frezować, czy gwintować, czy wiercić właśnie pod kątem. Nie przedłużając, taki oto sprzęt chciałem Wam pokazać. Myślę, że to jest bardzo porządnie wykonane. Jeszcze jedną, tylko jedną malutką cechę Wam pokażę, bo to też jest bardzo ważne, chociaż w tej konfiguracji jak teraz, słuchajcie, to jest ciężkie wszystko i masywne i to naprawdę się dobrze wszystko trzyma. Jedna rzecz, czekajcie, odkręcę to. Tutaj myślę, że już jakieś motylki by mogły się znaleźć. Jak znam siebie, to tak będzie. Jedną rzecz, którą chcę Wam pokazać, to gwint. Czyli tutaj mamy gwint typowo trapezowy i mamy jeden zawias, drugi zawias, który to uchyla. I chcę Wam pokazać to. Czyli jest taki ten minimalny luz, backslash, chciałem powiedzieć luz, na tych zawiasach, ale jak mówię, nie ma to wielkiego znaczenia, bo jeśli ustawimy te powiedzmy 17 stopni i mamy element zamocowany tutaj na tym blacie, no to nie będziemy, nie wiem, frezować czy wiercić i wyciągając wiertło zmieni nam na przykład kąt. No nie, raczej to powinno się nadać. Tyle. Dzięki serdecznie za uwagę. To ten precyzyjny stolik ukośny, czy łamany, czy pochylany, może tak, bardziej pochylany. Link tradycyjnie znajdziecie w opisie filmu. No i oczywiście tradycyjnie również proszę Was o lajka, o subskrypcję, o szerowanie naszego kanału. Rośnijmy w siłę razem i do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo. Na razie.